W dzisiejszym odcinku zamienię ten ogród w wielki aquapark dla naszej córeczki. Kiedy byłem małym chłopcem, to zawsze marzyłem o czymś takim, żeby nawet nie tyle, żeby mieć coś takiego w ogrodzie, ale żeby chociażby w moim rodzinnym miasteczku był aquapark. Ja niestety tego nie miałem, ale nie oznacza to, że nie mogę mieć tego teraz, dzięki temu, że mam córeczkę, której chciałbym coś takiego zbudować. Powiedzcie mi, kto będąc dzieckiem nie marzył o tym, żeby mieć swój własny aquapark?
Ja marzyłam. <laughs> Ja marzyłam.
Ale ja się pytałem, kto nie marzył, Weroniko.
Aha.
Będzie to naprawdę duży projekt, bo w naszym aquaparku niczego nie zabraknie. Duży basen, jacuzzi, strefa relaksu, plaża i ogromny plac zabaw dla dzieci. Dodatkowo zrobię tak, żeby wszędzie była ciepła woda, bo nie ma nic gorszego od lodowatej wody prosto z węża ogrodowego. Pokażę wam dzisiaj mój autorski system ciepłej wody w całym aquaparku. Bierzemy się do pracy, ale ty, widzu, proszę tylko zostaw szybko suba, bo jeszcze tylko troszeczkę brakuje nam do wbicia tutaj 200 tysięcy subskrypcji. Plan jest prosty. W naszym aquaparku nie może zabraknąć basenu, strefy relaksu, jacuzzi i wisienki na torcie, którą będzie wielki, dmuchany plac zabaw. Wszystko dokładnie przemyślałem i planowałem całe przedsięwzięcie przez tydzień minimum. Zakupiłem tutaj podgrzewacz do wody w basenie, żeby w basenie woda nie była zimna, bo wiadomo, że z węża ogrodowego leci woda o temperaturze 15 stopni. Też powiecie, że ale dobra, to co z tym placem zabaw? Czy tam będzie zimna woda? Otóż nie, kochani, bo o tym też pomyślałem. Ale do tego przejdziemy za chwilkę, zaczniemy po kolei i może najpierw zajmijmy się jacuzzi.
Nie no, basenem najpierw. Jacuzzi to jest najmniejszy problem.
Dobra, to zajmiemy się najpierw basenem. Jedyna rzecz, której się obawiam, to to, że w dniu dzisiejszym pokazuje, że mamy 70% możliwości wystąpienia deszczu z burzą. Mam nadzieję, że to przejdzie bokiem i wszystko nam się powiedzie. Rozkładanie basenu poszło szybciej niż myślałem. Teraz będzie trzeba go napełnić. Werka zakupiła dodatkowo trochę dmuchanych akcesorii, żeby umilić czas spędzony w wodzie. Ja zapomniałem, że ten basen jest aż tak duży. Ale fajnie, lepiej większy niż mniejszy, nie? Ej, ale to jest dobre.
Fajne.
Baby shark będzie.
Szkoda, że nie było jeszcze takich dwóch dużych dla mnie i dla ciebie, byśmy byli Family Shark.
Do naszego aquaparku będzie musiała być ciepła woda. Zamówiłem coś takiego. To jest ogólnie taki przepływowy ogrzewacz. Recenzję na YouTube nawet oglądałem tego oto cudownego <laughs> urządzenia. Niektórzy osiągali nawet temperaturę 40 paru stopni, jeżeli tak, wiecie, leciutko woda leciała, ale jeżeli leciała mocniej, to było 30 stopni. A 30 stopni zamiast 15 z węża, to już jest coś. Ktoś może powiedzieć, że ej, ale to jest prąd, więc to powinno być jakoś fajnie zrobione, więc będzie, zobaczcie.
Kupiłem coś takiego. To jest różnicówka, że jeżeli będzie jakieś przepięcie czy coś takiego, to od razu nam wyrzuca zasilanie. Minęła godzina. Tej wody jest tak, Micia, leci woda. Mia się zdziwiła, że leci woda z tego. A tej wody no jest dopiero tak tyle, nie? Więc będzie się to nalewać długo. Umówmy się tak. Dzisiaj kończymy basen i widzimy się jutro. Nie przewidziałem, że napełnianie basenu zajmie nam tyle czasu. Z godziny na godzinę poziom wody powoli się zwiększał, a w międzyczasie i tak zaczął padać deszcz. Po kilku godzinach, kiedy już zrobiło się ciemno, basen w końcu się napełnił. Dzień dobry, dzień drugi, a w zasadzie to dzień trzeci, bo wczoraj przez cały dzień padało i w sumie to nic nie zrobiliśmy, oprócz tego, że założyliśmy tą tutaj taką czarną narzutę i dodatkowo jeszcze kupiłem taki skipper, który ma zapobiegać temu, ogólnie ma wyciągać te całe robactwo, co wpada do basenu, tylko teraz wam tego nie pokażę, bo musimy to ściągnąć, więc w sumie czekajcie, ściągnę to i zobaczymy, jak wygląda. Przyszła głównodowodząca basenu.
O Jezu, jaka cudowna jest ta woda. Czy ja mogę tu wejść?
Ale serio? Jest ciepła?
No. Znaczy ciepła, no, no.
Dobra. Taka jest, taka jak lubisz. Tutaj jest ten skipper, właśnie o, tak to działa, że tutaj to wszystko sobie wpada. Jak widzicie, nawet już mamy ofiarę. Chodźmy zobaczyć, jaka jest temperatura wody. 25, 6, 7. Ty, to jeszcze mało, nie? I no już można powiedzieć, że jest ok. No nie działało to wczoraj przez cały dzień, na noc to było wyłączone. Tak przez pół dnia działało i dzisiaj od rana. Woda w basenie wyglądała świetnie i Werka nie mogła się powstrzymać przed wejściem.
No ej! Masz szczęście, że masz aparat.
<laughs>
Chciałam sobie ściągnąć koszulę.
I jak?
Fajnie. Jednak jest fajna.
Fajna?
Tak. Dobra, to ty możesz robić resztę, a ja już skończyłam. Ja w ogóle teraz mam taki plan, ponieważ skoro będzie aquapark, a wydaje mi się, że chyba o tym nie mówiliśmy, jak zaczynaliśmy rozkładać basen, chcę zrobić własną plażę. Tutaj mamy, jak możecie zobaczyć, taką trochę przejście.
Ta piaskownica jest bardzo po przejściach, no. Ona ma z 8 lat chyba już.
No, dlatego też, żeby ona nam tu tak nie psuła tego całego entourage, jaki tu będzie plażowy, to postanowiłam, że po prostu ją wykorzystamy do zrobienia plaży.
No dobra.
To robimy plażę. Dobra, więc najpierw musimy tutaj uprzątnąć. Maksio, weź wszystkie. Albo nie, ja to wezmę, a ty idź po piach.
Ten piasek wygląda, no lepiej. <laughs> Taki biały, taki czysty. O, Micia zwiedza. Czyli twoja plaża będzie cała w tej piaskownicy tu po prostu, czy jak?
No nie, no dookoła też.
Mamusia robi ci plażę, ale będziesz miała piaskownicę. Ej, no powiem, że to fajnie tu wygląda. Mia, a tobie jak się podoba? Całą buźkę masz w piachu, Mia. Co robiłaś z tym piachem?
No powiedz jak co, jadłam.
Mam pewne obawy, oczywiście, spójrzcie. No jeżeli dzisiaj znowu będzie padać, no to po prostu będzie załamka. Zajebisty parasol!
Dobra, to czyli już wiemy, że on tam nie wejdzie.
On tam nie wejdzie, nie?
Więc może basenem, co?
Tylko ty widzisz, co się dzieje? Patrz to.
Ale to przejdzie.
Myśleliśmy, że tego dnia nic nas już nie zaskoczy, ale pogoda miała jednak inne plany. Zerwał się dość mocny wiatr i okazało się, że parasol może tego nie przeżyć. Werka kontynuowała budowę plaży, a ja zastanawiałem się, czy zaraz nie będzie padać.
Co?
Burza, ej. No nie, czyli tak jak przed chwilą się zastanawiałem, czy właśnie pogoda się nie zepsuje.
Ale nie pada, pada.
Sprawa wygląda teraz w takim razie w ten sposób i robimy to tak. Werka, tutaj robisz dalej. Tam się w jacuzzi nalewa jeszcze woda. Zobaczmy tylko, ile jej tam już jest. Dobra, jest jej tyle, więc dolejmy jej do tego poziomu max. Wtedy będzie gites. W międzyczasie, kiedy jacuzzi napełniało się wodą, postanowiliśmy odpocząć na naszej plaży. Ja dalej myślałem tylko o tym, czy zaraz się nie rozpada. No i wykrakałem.
Przejaśnia się.
Przejaśnia się. Psuje nam to plany. Chodźmy, bo już jestem cały mokry. Piesku, jaki ty jesteś smutnym pieskiem, Nelly! Ej, Nelly! Chodź do domu, nie musisz tu stać i moknąć.
Ona też jest smutna, też się cieszyła na aquapark.
Pewnie tak. Nelly, chodź do domku. Patrz, jak idzie leniwie. Patrz, jej to w ogóle też nie straszne. O, ona ma gdzieś. Jestem w szoku, że to tak szybko, tak szybko przeminęło, nie? Tylko jedyny problem jest teraz taki, że no trochę jest tutaj mokro. Najpierw ciepła woda. Chodźmy zrobić ciepłą wodę.
A ty jesteś pewny, że to zadziała?
Musi zadziałać. Będzie działać. Na bank, spokojnie.
Twój tata jest negatywnie nastawiony do każdego Maxa pomysłu.
Do każdego mojego pomysłu. Ale ja wszystko mam tak obcykane, że on sam się zdziwi.
To po co?
Tu musi wchodzić woda, więc przykręcamy to. Mamy to przykręcone, tu wkręcamy wąż i przyczepiamy tu. I tu już nam wchodzi woda, wiesz.
Mhm.
Woda ten. Na to potrzebujemy założyć wąż, a że zwykły był za mały, więc musimy mieć większy, więc wkładamy to, on jest nawet za duży, ale żeby to nie spadło, to takimi dwiema, o, sobie to skręcimy mocniej, żeby się trzymało. No i ten wąż będzie zaś przechodził w mniejszy i mamy reduktor. Werka nie wytrzymała i już musiała z Miją wejść ładnie.
Patrzcie. Baby shark.
Halo? Mia?
Kicia.
Nie ma Mijuni? Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma mici, nie ma. A kuku.
Jest! Dobra, zrobiłem próbę. Wszystko tutaj na takim krótszym wężu sobie poprzycinałem i wszystko działa. I żeby to już mieć tak skończone na tip-top, to muszę, Werka, wiesz co zrobić? Muszę już rozłożyć główną atrakcję.
Patrz to.
Skoczy do wody?
Ćwiczę balans.
Jednak nie, no bo ona już pewnie wskoczyła ci kilka razy i teraz nie chce, nie? W końcu nadeszła chwila, w której zajęliśmy się naszą główną atrakcją. Ciężkie. Do not open with knife. Nie można nożem, ale będę delikatny. Pierwsza paczka. Co jest w pierwszej paczce? Kulki! Mia, to są dla ciebie kulki. Tutaj mamy air blower. Ej, duża ta dmuchawa, nie? Ale będzie dmuchać. Tu mamy całe węże. No i tu jest cały dmuchaniec, który nie jest zbyt lekki. O!
Trzeba to teraz rozplątać, bo na przyszłość to się może przyda, więc nie niszczmy tego. Ty no kurde. Jednak to przetnę. Przyszedł pomocnik, mam pomocnika, Dominik, braciszek.
Siema.
Będziemy rozkładać teraz, dobra. Cały jestem mokry. No dobra, pora to nadmuchać. Dominik, włączaj. Czyń honory, włączaj. Ja mam podjarkę i to dużą. Ja nie mogę, ale fajnie. Tu trzeba wyprostować. Dmuchawa musi cały czas chodzić, więc będzie trochę hałasik, ale... Micia, zobacz. Tutaj armatka. O, kuleczki są w tamtym, tym płaskim. Będzie działać wszystko. Ej no. Wow. Mia, fajnie?
Piękne, duże.
Fajne, nie?
Fajne, no.
Fajne. Postanowiliśmy przenieść park wodny w inne miejsce, gdzie będzie łatwiejszy dostęp do wody. Teraz musiałem tylko podłączyć wodę i park wodny powinien być gotowy. Mamy to teraz tutaj, przy plaży. Także tutaj mamy plażę. Proszę bardzo. Jest plaża i jest ładnie plac zabaw. Teraz się okaże, czy moja cała konstrukcja, no działa. Tutaj idzie wąż, idzie ładnie tutaj. I ktoś powie, że no dobra, prąd, ale no nie, no ja mam to wszystko obcykane. Pokażę wam właśnie najważniejszą rzecz tego wszystkiego, bo wszystko jest podłączone. Tutaj jest ta różnicówka i dzięki temu, patrzcie, mogę zrobić test, działa. A teraz włączam na nowo i na nowo się włącza. No i wygląda na to, że wystarczy teraz tylko włączyć wodę. Gotowe? Dziewczyny gotowe! Mam nadzieję, że nic mi się nie wykrzaczy. Teraz tu, nie za mocno. Woda powinna już gdzieś tu być i powinna już zaraz być tutaj. Halo, woda! To się musi napełnić. O, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie! Napływa! Płynie powoli. Tu płynie. Uwaga, uwaga. Zaraz będzie. Uwaga!
Konstrukcja zadziała.
Działa! Działa! Zobaczcie. Jest! O, i tutaj. I tutaj też jest.
Ej, fajnie, że tak lekko, nie? Że to nie jest tak mocno, tylko tak leciutko. I to sobie tak będzie powoli ten, nie?
Kochani, udało się. Cała moja konstrukcja działa. Tylko sprawdzę, czy jest ciepła woda. Ej, woda nie jest jakaś gorąca. Jest taka letnia. Jest w sam raz. 32 stopnie. Woda ma 32 stopnie. Czyli jest gites. Czyli wychodzi na to, że cały mój plan się powiódł. Kochani, teraz oficjalnie możemy was oprowadzić po skończonym już naszym aquaparku. Zacznijmy od rzeczy numer 1. Proszę bardzo. Coś ulubionego Weroniki najbardziej. Werka najbardziej chciała, tak, Werka najbardziej chciała basen.
Basen.
Proszę bardzo, jest basen z podgrzewaną wodą. Jest Ciepła.
Mega cieplutka jest ta woda, ona ma 30 stopni równe.
30 stopni? O kurde, to dużo.
No. Dobrze, więc teraz idziemy dalej do kolejnej strefy. Zapraszam na mini plażę.
Wow! Plaża jest fajna, co? Można się wyluzować.
Mega spoko to wyszło. Musieliśmy dokupić jeszcze dwa worki piasku, ale to nic.
Liczy się efekt końcowy, nie?
No, a ty co myślisz?
No mi się to podoba, no bo to jest fajnie tak. Od razu z basenu można skoczyć na plażę, na relaksik.
Tutaj obok mnie zaraz jest taka strefa dla mici, <laughs> taka mini strefa, ale nie tylko, tutaj też można sobie usiąść, nóżki pomoczyć, jeżeli ktoś na przykład nie chce być w basenie, a chce się ochłodzić.
I teraz strefa, którą ja lubię i mój tata lubi. On też lubi bardzo sobie posiedzieć, uwaga, w czym? W jacuzzi. I Werka, powiedz, co tutaj była twoja inwencja twórcza, czyli parasol.
Parasol.
Ten parasol będzie robił robotę.
Tu mamy hamaczek.
Tak, tu mamy jeszcze hamaczek pod drzewkiem, zobaczcie, jak fajnie.
Tutaj mamy jeszcze, przywieźliśmy, nie wiem czy ktoś pamięta, ale na balkonie mieliśmy właśnie takie krzesełka z Ikei. Przywieźliśmy je tu, bo już na tym balkonie nic nie ma, bo tam musimy płytki położyć, nieważne. W każdym razie tutaj mamy ładnie po wyjściu z jacuzzi, można sobie odpocząć.
I gwóźdź programu, wisienka na torcie, miejsce specjalnie dla naszej Mijuni, czyli cały wodny tutaj plac zabaw, tylko dla niej. Jak widać, podoba się jej. Dopiero odpaliliśmy, więc jeszcze nie ma wody. Woda musi się tutaj napełnić i Micia będzie mogła sobie, o, zjeżdżać. Ma zjeżdżalnię, tam może sobie skakać. Tutaj wiadomo, można ją polać wodą. Co jeszcze można?
No jeszcze za mała jest, <laughs> żeby ze zjeżdżalni korzystać i żeby tutaj skakać. Ona na razie się bawi kuleczkami, najbardziej się kuleczkami.
O, zobacz, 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 jak idzie z kuleczkami. Ale tutaj może sobie wejść też. Tutaj może sobie wejść i może sobie chodzić. O, Micia, zobaczymy, jak mama przejdzie. O, mama, idź.
Ej, to się wywróci ze mną.
Nie wywróci, no idź. No idź, spróbuj. <laughs> No idziesz. Ale to się zjeżdża na dupce. Szybko, bo Mija tam. Wera, no co ty robisz?
No pomóż mi lepiej, a nie.
Mija! No chodź tu, dżdżownico, bo dziecko się martwi, gdzie jest mama.
O.
No co ty robisz? No Wera!
No co? Przykleiłam się.
Halo! Cześć!
Ale ty musisz ją asekurować.
Dobra, Mija, jedziemy.
Bo ja...
Dobra, Micia, tata cię złapie, no.
2 i...
O, zdziwiona jest. Chodź, musisz teraz zejść tutaj, Mia. Tak, chodź. Ja bym chyba, Werka, też spróbował zjechać. Wejdę i zobaczymy, czy mi się uda. Zobaczcie, co my tu mamy. Mamy tutaj jeszcze, o, koszykówkę. Jakbyśmy no mieli z kim pograć, to byśmy w kosza pograli. Halo, dzień dobry. To chyba nie jest przystosowane do takich grubasków jak ja. O kurde. Ho, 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 ho. Nie wiem, czy to się tak... No powiem ci, że to chyba jednak jest nie na moją wagę. Trochę szkoda, bo jak to kupowaliśmy, tak się zastanawialiśmy, czy też będziemy mogli się w tym pobawić, nie? Ej, ale ta woda tu jest ciepła, nie? W życiu nie była tak ciepła woda w tym basenie. No ale teraz ten podgrzewacz do tej wody to jest po prostu game changer. Tak samo game changerem jest to, że zrobiłem ten swój system ogrzewania wody do tego aquaparku. Muszę wam powiedzieć, że jestem z siebie dumny. Jestem dobry konstruktor. Mia zadowolona i to najważniejsze. Zrobisz hop do wody? Pięknie! <laughs> Co malutka? Podobało się? W aquaparku? Fajnie w aquaparku. Jesteśmy już po zabawie. Micia w swoim takim ręczniczku, w takim poncho, ale fajnie, bo widać, że jej się bardzo podoba tutaj teraz. I na koniec ostatnia z atrakcji w naszym aquaparku, czyli jacuzzi. Micia już śpi, poszła spać, bo już jest godzina 20, babcia się nią zajmuje, a my możemy sobie teraz chwileczkę na koniec odprężyć się w jacuzzi.
Jedyne, czego mi tutaj brakuje, tak jak przed chwilą sobie stwierdziłam, to sauny. Przydałaby się dokładnie w tym miejscu sauna.
O.
I wtedy po saunie, do jacuzzi, chociaż nie, powinna być jakaś z zimną wodą, ale dobra, nieważne. A potem sobie pomyślałam, że można powiedzieć, że saunę mamy w aucie.
Także kochani, dziękujemy wam za to, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Zostawcie komentarz, czy wam się taki odcinek podobał. Łapkę w górę i subskrypcję koniecznie, żeby dobić jak najszybciej 200 tysięcy subów na tym kanale. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, bo obejrzeliście go w końcu do końca, to obejrzcie inne. Trzymajcie się, pa pa!